Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj w końcu dawno zagramy sobie pierwszy raz w Fortnite'a, oczywiście yy, z Jankiem. Więc ja już tutaj wchodzę do Fortnite'a.
Idź. Masz cicho.
Dobra, jestem już w Fortnite'cie. Tu jakiś trailer jest. Srogi, srogi trailer, srogi, srogi, no srogi. Srogi trailer. Fajny bananek. I tak się zaraz sezon kończy, więc mogę go teoretycznie pominąć, ale niezbyt chcę. Ja nie mogę.
Gruba mama. Gruba
Destrukcja. Dobra, kapitalnie, ale w sumie nie za bardzo mnie to obchodzi. Ciekawy jestem, jak, jakie, jakie są moje umiejętności po tej przerwie.
Moje są tragiczne.
Dobra, i pary gramy nierankingowe. Dobra. Gramy. O Boże. Ale lagi. Ale lagi. Kurde.
Pisać.
Bus jest. Kurde, nowy. Gdzie lecimy?
No.
Dawaj tutaj.
Dobra. Dużo osób tam będzie.
Ej, nie no, tragiczne ja mam te F P S. Co jest? Ja coś z tym muszę zmienić, czekaj. Sądziłem, że kiedykolwiek to zrobię, ale muszę grać na niższych ustawieniach graficznych, bo po prostu jest tragedia.
Dawaj do gdzieś.
Ja mam, jakby w ogóle nie mam wolnego miejsca przez tego Fortnite'a, bo War Thunder jest ciągle u mnie, co nie? Bo serię ze sztukasami robię. Forzy nie chcę odinstalowywać, bo jest dosyć, dosyć duża. No i w zasadzie to tak mam wszystko prawie. Co to za misterio? A lecimy na niego?
No, czekaj, najpierw coś weź, bo jest... No, no taki to jest boss, no normalny.
A nie no, ja mam okropne lagi, chłopie. Nie mogę tak grać, tak się nie da. O, no mogę.
Żurek. Ten, wczoraj byliśmy zbierać cukierki na Halloween.
No nie, strzelają się. Pomocy. Każdy zbierał, Janek, każdy. Co to jest za pistolet? Jak to strzela? Ej, to jest dojebane.
Ty już. Gdzie?
Ulubiony pistolet mój.
Co powiedziałeś?
A trochę gówno, że ten, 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 ten był w tym sezonie przed bogami jeszcze. O Jezu. Znowu jeszcze przed bogami. Cały czas jest w grze, nie? Trochę syf, ale...
Masz, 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 masz.
No, dzięki. Ej, nie, Janek, weź mnie osłaniaj. Ja...
Yy, typ, typ, yy, dobra, spocony jakieś.
A! Typ, typ, typ.
Jak się dobrze rusza, to znaczy, że jest spocony.
Typ, typ, typ.
Jest tutaj obok mnie.
Dwóch.
Pij tą potkę.
Stary, dwóch mamy. Trzech mamy.
Dwóch. Jeden to jest bot.
Trzech. Trzech tuptało.
Dobra, czekaj. Wypij to. Pij to. Pij to. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
A!
Czekaj, ja mam takie lagi, chłopie. Ja mam straszne spadki F P S-ów. Najpierw mam dużo, a potem mi bardzo spada na mało.
Spokój, chodź tu do mnie.
A! A!
Bijesz się.
Kurde, zabił mnie.
Dobra, dobra, idę, idę. Czekaj, muszę.
Ja nie mogę.
Skradam się.
Dobra, widzimy się chyba w kolejnej grze, bo ja muszę, kurde, ten zmienić sobie, bo nie mogę, nie mogę mieć tak mało F P S-ów, nie? Hmm, dobra, już jesteśmy w drugiej gierce, ja nie wiem, co jest nie tak z tym. Chłopie, cały czas mi laguje ta gra. Teraz jest normalnie, co nie? A jak ruszę kamerą, takie mam ściny, a mam niską, niskie ustawienia graficzne, to jest srane jakieś. Nie wiem, co jest nie tak. Patrzcie, ma sto F P S-ów, a jak zrobię tak, to mi kurde sześćdziesiąt albo dziesięć czasami mam nawet. O Boże. A jak się buduje w tej grze? A Janek, bo chyba budować zapomniałem. <laughs>
No ja też. Ja grać zapomniałem.
No, bez kitu. Chociaż War Thunder lepszy.
Tu masz to. Tu masz pistolet.
Wow! Skrzynia Avengersów. Dostałem jakiś... Co to jest? Bliskie starcia strzelba suweren.
Weź se to automatyczne wieżyczka, ona jest O P.
I to fajne jest.
Ona jest dla takich bambików jak my.
A ja mam coś takiego, patrz. Takie... O nie, bo ja to, ja to mam, ja to mam.
Pokaż. No to, to jakby jak takie jak ta wieżyczka była, to się rzucało.
Patrz.
I ona strzelała przeciwników.
Takie z dupy mi wystaje. <laughs> Chuj, tupta, tupta, Janek tupta.
No, to ba bambik, bambik, bambik chyba. Dostał?
Stary.
On, on ma takie totalne zero. Leży.
A.
Chcesz piłę?
Mm.
A do przemieszczania się i...
Mm. Teraz. O, kurde, ale spami.
Ale co? Chyba?
Typ. Ło! Nie umiem w to grać.
Leży.
Ja nie mogę.
Jeszcze jeden.
Ha. Greedy.
Daj mi wolną, była To jest hop.
Dawaj tupta. Tupta mi.
Leży.
A. I ty nie fair, ty mi wszystkich zabijasz. Też ty kogoś za... Uuu, Skor! To Skor? Nie, to jest ten co wcześniej.
Masz nową pompę.
Ja, ja mam fioletową.
Ciebie no. Aha, ale tą nową?
No.
Tak, chyba tak.
Suweren.
Wszystkiego.
Tuptają! Dwóch, dwóch, pomóż, pomóż! A!
Gdzie, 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 gdzie? Chodź, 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 chodź.
Co?
Na mnie.
Trafiłem.
Na dużo słaby jest.
Stary, jest! Leży! B, greedy.
Right foot. Right foot creep, ooh, walking with that heater.
O!
Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Ej, mega dużo fragów mamy.
The devil under
Co?
Dużo fragów mamy.
Serio? Ty masz dużo fragów.
Pięć fragów.
<laughs> Ja pierdolę, tylko tej gry nie ogarniam już. Stary, najgorsze jest to, że jak buduję i chcę się przełączyć na, żeby strzelać, to ja o tym zapominam i wyjeżdżam na chłopa dosłownie z tym, z budowaniem. Ej, tupta?
Uali.
Tupta? Tupta. Ej, butupta.
Serio? A jest. Chodź, chodź, chodź. Ej, dobra.
Ha, greedy,
Right foot
Z, Z W, Z
śmieciu.
creep, ooh, walking with that heater.
W, Z W, Z W, Z W.
Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down,
<laughs>
A to już Z W.
face 'em with that
Dobra, dobra.
right foot creep, ooh, walking with
To on jest tam.
Ale o chuj drugi. Pomocy, Janek! Gdzie ty poszedłeś? O chuju, nie zostawiaj mnie tak! A.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you.
Uff, uff, ja pierdolę.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Się tak stresuję, nie?
The devil under your feet, you're on your way to see him. Right foot creep.
O Boże.
Ja nie mogę, ja mam teraz taką, taką bekę z tego. Ja nie wiem, czy wy też tak sądzicie, widzowie, ale mi się wydaje, że powinni zrobić tak, że powinni tą mapę zmienić tak całą, bo jakby, no nie oszukujmy się, ale ta cała fabuła Fortnite'a to jest tak, tak naciągane, że... Uj.
Janek! Są tu! Z drugiej strony! Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest! A! Jan! Zabij go, proszę. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie. Kur... A, ja też tam tak nie gram w tę grę. Dobra, widzimy się w kolejnej grze. To chyba z trzy gry będę nagrywać. Dobra, jesteśmy już w trzeciej gierce i lecimy na...
Siema widzowie. Witam was.
Na... Na raft.
Tutaj.
Ja chcę tam lecieć.
Tu leci. Tu.
Ja chcę tam.
Dobra.
Dobra, jednak tu.
To nie zgin. No ty leć tam.
Jednak tam za dużo chłopów.
Ja lecę na ten domek.
O, niebieski item, niebieski item, niebieski item. Yy, a nie, to potka.
Widzowie, ogólnie to jeszcze się chyba z wami nie witałem.
Pot. Browarek.
Jak tam leci, to fajnie.
Tu jest dużo...
Jak tam wam dzisiaj minął dzień?
O.
Możecie napisać, pochwalić się w komentarzach.
Ale ty jesteś, Janek, family friendly. <laughs> O chuj, tupta.
Bo jestem właśnie, jestem pokój.
Ej, tupta. Janek, pomóż. Pomóż. Ej, pomóż.
Rozwali ścianę.
Pomóż, bo tupta. Skrzynkę otworzymy.
Nie.
Lepsza pompa, bieremy.
Tak.
Co ja robię? Nie, tak, tak. O kurwa, macie zjebany. I to. No nie. O chuj. Pomóż. Tu jest. Tupta mi tu. Tupta mi nad, pod nami jest. Dobry jest?
Mamy na sto pięćdziesiąt dostał.
Widzi.
My money don't jiggle jiggle, it folds.
A nie.
I like to see you wiggle wiggle, for sure.
Right foot creep, ooh, I'm walking with that heater.
<laughs> Ale sympatyczne. Ha, ha, ha.
Look around, stay low, make sure they don't see you.
Tam się biją.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Tam się biją.
A tutaj
Ale, ale oni, ale bociki, ale bociki.
tak, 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 tak.
Ale boty. Pierdolę, mam takie lagi, chłopie.
Leży.
Ła! Fioletowa pompa.
Lajki.
Masz pistolet.
Daj mi pompę. Daj pompę.
Ty masz pistolet.
Widzowie, widzicie, jaki jest Mateusz.
Dobra, zaraz ci oddam.
Zbijam się filmiku.
Zaraz ci oddam, zaraz ci oddam.
Zabiera. Jak to się, jak to mówią,
Teraz przeżyć próbuję, zaraz ci oddam. Gdzieś chłopy są.
a ja się uleczyć.
O chuj, ej chłop.
Dobra, ja leżę.
Spierdalam stąd. Po prostu spierdalam.
Ej, weź mnie.
Spierdalam.
Słaby. Czekaj no, pójdę po ciebie. Znaczy, pójdę do ciebie. Ty mnie ulecz. E, chłop idzie po ciebie, idzie po ciebie. Jest na górze, jest tutaj na górze.
Dobra, zaraz
Uciekamy. Idź po moją kartę szybko.
Zabiję go. Zabiję go.
Dobra,
Serio, zabiję go.
po prawo daj.
A nie, bo to jest boss! Dobra, jestem zjebany.
Teraz będzie ciekawa runda. Idź po moją kartę.
Ej, nie to żeby... Żeby coś, ale jestem debilem.
Ulecz się splashami, idź po moją kartę i uciekaj.
Ej, mega, mega, mega słabo cię słychać, Janek. Weź się podgłośnij.
Idź po mo... Właśnie, nie wiem, ja mam jakiś dziwny mikrofon.
No. Jestem nade mną.
Teraz gdzie jest?
No teraz lepiej.
W obrazie...
Nie no, zabiję go. Nie dam mu. Dobra, na pełnej. Nie wiem, co to była za tarcza, ale...
Ameryki, tarcza, dawaj, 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 robisz go. Dawaj, dawaj.
Kurde, nie no! zero H P! dwadzieścia trzy H P miał!
Dobra, daj go to.
dwadzieścia trzy H P! Dobra, widzowie. Ja nie mogę. Koń-, kończymy odcinek. Do lobby, Janek, dawaj.
Czemu to robi?
No... Nie wiem. Ja nie mogę. Podsumowując moje umiejętności, zero na dziesięć. No i kurwa, tak mi laguje ta gra. Jak podejdę do jakiegoś chłopa i poruszam kamerą, to ja mam, kurde, chłopie dwadzieścia F P S-ów i gra się nie da tak. No ale no, trochę się ponu live i będzie jak wcześniej, chuj. No dobra, no to tak się prezentuje pierwsza gierka z Fortnite'a od dawna. Dawajcie lajka, suba, no i elo.